W otwarte karty Paweł Jantura, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest pan Jarosław Rabczenko, kandydat na prezydenta Legnicy z ramienia Platformy Obywatelskiej oraz Społecznego Komitetu Porozumienie dla Legnicy.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Witamy jeszcze raz w naszym studio. Za trzy dni, już w, za cztery dni, dokładnie za cztery dni wybory samorządowe. Legniczanie wybierają nowego prezydenta. Pan uchodzi za jednego z faworytów tego wyścigu, głównego konkurenta Tadeusza Krzakowskiego. Ostatnio sporo sondaży się pojawiło w lokalnych mediach, dokładnie trzy. Wszystkie wskazują na to, że na szesnastego listopada ta wyborcza bitwa się nie zakończy. Dodam jeszcze, że też prawybory w jednej z legnickich szkół, szóstym liceum ogólnokształcącym, to pan wygrał te wybory. To, to, to dodaje panu optymizmu przed tymi wyborami?
No tak, to znaczy w ogóle wiara młodych ludzi w to, że mogę wygrać te wybory, to jest bardzo, bardzo ważna i bardzo dobra rzecz. Ja bardzo dziękuję w ogóle wszystkim, którzy na mnie głosowali. Natomiast też rzeczywiście czytając wybory czy sondaże wyborcze, jednoznacznie widzimy, że pewne pragnienie zmiany w mieście następuje. Znaczy nie ma jakby już wątpliwości co do tego, że będzie druga tura. No pytanie tak naprawdę w jakiej, w jakiej proporcji ona się, się ułoży. Myślę, że to też dobrze świadczy o lokalnej demokracji. No, po raz pierwszy tak naprawdę od chyba dwunastu lat są emocje w trakcie tych wyborów. Bo jakby urzędujący prezydent, tak, nie może jakby być w momencie rozpoczęcia kampanii pewny reelekcji, ale też myślę, że to jest właśnie coś dobrego, dobrego dla lokalnej demokracji, że jest przestrzeń na ścieranie się poglądów, rywalizację.
Na razie, kam, na razie, kam, na razie kampanii, tak, tak, tak. Aha.
Na tym polega demokracja.
Yy, jaka, bo ta, bo ta kampania wyborcza dobiega końca oczywiście, za chwilę mamy wybory. Jak by pan oceniał tą kampanię wyborczą? Yy, no, w porównaniu na przykład choćby do tej sprzed czterech lat, sprzed ośmiu lat, są jakieś różnice? Jaka ona była ostra, z pieprzem, czy była łagodna i nudna? Jaka jest pana ocena?
Z mojej perspektywy oczywiście ona jest dużo bardziej emocjonująca, bo w poprzednich kampaniach nie byłem kandydatem. Więc nawet jakby tylko w tym kontekście patrząc, oczywiście te emocje są dużo większe, ale też widać, że no, był pewien pomysł, żeby wyeliminować mnie już na samym starcie, kiedy zgłosiłem swój pomysł i ambicje wyborcze, żebym nie brał udziału w, tej, w tych, tych wyborach. No, nie udało się moim przeciwnikom politycznym. No i dzisiaj widzimy, że jesteśmy bardzo blisko tego celu, jakim jest na razie druga tura.
A druga tura to naprawdę wszystko jest możliwe. Znaczy, to, co mnie w ogóle też buduje i mocno cieszy, to wiele setki, jak nie tysiące sygnałów, które y, mocno wspierają mnie w moich działaniach, y, chociażby też w tej przestrzeni internetowej. To jest chyba jedna z pierwszych kampanii, gdzie tak bardzo ważne znaczenie ma też Facebook, komunikatory internetowe, gdzie wyborcy, potencjalni wyborcy mają możliwość bezpośredniego kontaktu. Ja dziennie odpowiadam na dziesiątki zapytań, maili, informacji. I to jest bardzo fajne też, bo to jakby przybliża tę rywalizację nie tylko z przestrzeni billboardu, telewizora, gdzie nie ma możliwości interakcji, właśnie do takiej prawdziwej y, rozmowy z potencjalnym elektoratem.
Czy kampania trochę, trochę z tego reala, mówiąc językiem młodzieżowym, przesunęła się do sieci. W pewnym sensie też.
No tak, i ten ktoś, kto nie nadąża za tymi nowinkami, oczywiście jest jakby trochę na straconej pozycji. Ja jestem jeszcze na tyle młody, że radzę sobie z tymi narzędziami internetowymi, ale na szczęście też na tyle już dojrzały, że pewne dokonania zawodowe też przemawiają za tym, że no, można za mną głosować.
No ale to też tutaj ta kampania, mamy ją w tym realu, tak, billboardy, debaty, konferencje prasowe, z drugiej strony y, sieć, Facebook, te portale społecznościowe rzeczywiście y, to będzie bogaty materiał dla politologów, którzy będą na pewno analizować te wybory. No ale też w Legnicy jeszcze inne formy. Y, Sporo kandydaci, i w tym pan też, y, pobiegaliście w tej kampanii, bo mieliśmy bieg charytatywny dla pani Beaty Radomskiej, teraz bieg niepodległości za nami. Wiem, że panu udało się ukończyć ten bieg.
Znaczy, mam nadzieję, że wynik...
I sporo tych kandydatów na trasie widziałem.
Tak, znaczy mam nadzieję, że wynik politycznej rywalizacji będzie lepszy niż mój wynik w biegu. Ja przyznam się, że teraz pobiegłem bez większego przygotowania. Od czerwca tak naprawdę nie mam czasu za bardzo na sportowe zajęcia, aczkolwiek sport był zawsze bardzo ważny w moim życiu. Ja w podstawówce, w szkole podstawowej numer dziewiętnaście e, uczęszczałem do klasy sportowej, my mieliśmy sześć W F-ów tygodniowo, jeszcze cztery S K S-y, więc to jest jakby dobre przygotowanie na resztę życia.
Forma została. <laughs>
Częściowo tak, natomiast tak jak wspomniałem, no niestety nie udało się wygrać. Mam nadzieję, że wynik politycznej rywalizacji będzie lepszy niż wynik tego biegu, ale też bardzo fajny i szczytny jest cel tych wszystkich przedsięwzięć, bo oprócz tego oczywiście, że w, tu mieliśmy aspekt charytatywny, tutaj celebrowaliśmy bardzo radosne w ogóle święto. Ja przypomnę, że jedenastego listopada to jest jedno z najważniejszych świąt narodowych, które z jednej strony oczywiście mogą mieć oprawę bardzo oficjalną, ale też jakby nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w tym dniu po prostu tak po ludzku się cieszyć, że Polska po stu dwudziestu trzech latach odzyskała w końcu niepodległość. Więc ten bieg był takim trochę uhonorowaniem też tego święta.
No przekładając ten, ten wynik sportowy na politykę, to tak chyba yy, Nie do końca tak, no bo tak pan prezydent Krzakowski, z tego co wiem, chyba nie, nie startował w tym biegu.
Wiem, że był na trasie rajdu, ale nie jako uczestnik, tylko oczywiście jako gospodarz miasta.
Aha, aha. Czyli tutaj sportowo do walkowera, ale y, zapewne szesnastego listopada na pewno nie. Mm, na pewno nie. Y, w takim razie, przechodząc już, już odchodząc do tego sportu, mm, czas na takie ważne, no, kilka dni przed wyborami y, kandydaci generalnie podsumowują, oceniają. W takim razie może pan się pokusi. Jakim, no bo Tadeusz Krzakowski jest pana głównym konkurentem. Głównym.
Jak każdy urzędujący prezydent.
Tak, jak każdy urzędujący prezydent.
Urzędujący prezydent.
Jakim Tadeusz Krzakowski był prezydentem? Jest, jest prezydentem, oczywiście, jest dalej.
Znaczy, bardzo ciężko jest w tak krótkim czasie jakby podsumować dorobek, jakby nie było ponad dwunastoletni prezydenta Krzakowskiego. Ja powiem w ten sposób. Pierwsza kadencja to była taka kadencja, która rodziła nadzieję na pewne zmiany. Ja pan, przypomnę, że pan prezydent Krzakowski wszedł w takim dość trudnym dla Sojuszu Lewicy Demokratycznej momencie do, do Urzędu Miasta. I nawet powiem, że ta pierwsza kadencja naprawdę dawała efekty. To ludzie widzieli, że coś dobrego się w mieście dzieje, ruszyło trochę inwestycji. Natomiast mam wrażenie, że już ta druga i trzecia jakby spowodowała, że czy to trochę brak pomysłów, czy energii też został, czy jest odczuwalny przez mieszkańców. Znaczy, gdy porównać te trzy kadencje, to powiem w ten sposób. Pierwsza naprawdę przyzwoita, natomiast ta ostatnia kompletnie bez pomysłu, jakby pokazująca, że pomysł pana prezydenta Krzakowskiego na miasto, na miasto po prostu się skończył.
Mhm. To pokazuje ta y, strategia y, rozwoju miasta, która teraz w tym roku się kończy. Tam sporo niezrealizowanych y, obietnic, czy też tych wpisów jest. Czy to to pokazuje, to czy nie?
Znaczy, prawdą jest, kiedy sięgnąłem do strategii miejskiej z dwa tysiące czwartego roku, to niestety tak, to niestety bardzo wiele pozycji można by było przepisać, tak powiem kolokwialnie, żywcem do tej nowej strategii, bo one są ciągle aktualne.
Mhm. Tak, dwa tysiące cztery, dwa tysiące czternaście, o ile.
No my ciągle nie mamy przeprawy mostowej, ciągle brakuje nam chociażby równych chodników, równych dróg. Ale tak naprawdę mi brakuje jednej rzeczy. Oprócz tych takich ważnych dla miasta inwestycji, myślę, że kluczowe jest sprawne zarządzanie miastem. Bo o ile oczywiście wiemy, że inwestycje są bardzo potrzebne i są też kosztowne, to można je robić po prostu czasami szybciej i w sposób mniej uciążliwy dla mieszkańców. Dla mnie takim przykładem sztandarowym pewnego braku mądrego zaplanowania jest jednak remont ulicy Jaworzyńskiej. Ja przypomnę, że te dwa i pół kilometra będą remontowane przez cztery lata. W tym czasie powstanie droga ekspresowa z Nowej Soli do Legnicy w szczerym polu. I teraz każdy remont, który jest czasochłonny, długotrwały, jest bardziej kosztowny, bo to jest zabezpieczenie placu budowy oczywiście, no, ten czas też prowokuje, że, że koszt jest wyższy. Ale to, co jest jeszcze chyba bardziej istotne, to uciążliwość dla mieszkańców. Jako kierowcy no, wiemy, jak ciężko się przebić przez ulicę Jaworzyńską. Wiemy też, że lokalni przedsiębiorcy no, ponoszą koszty tak długotrwałego remontu i tu myślę, że w tej przestrzeni bardzo wiele można zrobić. Czyli nawet nie tyle e, rozmawiać o samej potrzeby, potrzebie takiej czy innej inwestycji, tylko jak to zrobić sprawniej, szybciej, żeby mieszkańcy na tym korzystali.
Ludzie związani z Legnicką Lewicą, oczywiście popierający Tadeusza Krzakowskiego, ponoć straszą dzieci plakatami wyborczymi Jarosława Rabczenki. Zobacz, zobacz, jak ten pan zostanie prezydentem, to tatuś straci pracę w urzędzie albo też w spółce zależnej od Urzędu Miasta. To, to, to jak to będzie? Mają się bać?
Ja takiego plakatu nie widziałem, natomiast rzeczywiście dochodzą do mnie sygnały, gdzie jedynym koronnym argumentem za tym, żeby za mną nie głosować, jest jakiś irracjonalny lęk, że przyjdę, jak ta stara wiedźma, będę zamiatał czy to magistrat, czy, czy spółki komunalne. To jest oczywiście bzdura, no to jest niemożliwe, żeby nagle wymienić wszystkich urzędników w mieście, czy nagle znaleźć pracowników. Znaczy, nie wyobrażam sobie, żebym znalazł nagle dzisiaj lepszych pracowników Urzędu Miasta czy spółek komunalnych niż ci, którzy są. Znaczy, ja o tym mówiłem wielokrotnie. Uważam, że to nie jest kwestia konieczności zmiany personelu, to jest kwestia zmiany trenera, który tą przyzwoitą drużynę, naprawdę fantastyczną, poprowadzi do zwycięstwa.
No, czyli wymieniamy, czy to, to jak w piłce nożnej, jak drużyna przegrywa, to zmienia się trenera, a, a, a trudno jedenastu zawodników, tak?
Jedyne, je, jedynymi osobami, które, jeżeli wygram wybory, z pew...
<laughs> Jak już tak, bo dzisiaj na sportowo.
jedynymi osobami, które z pewnością, jeżeli wygram te wybory, będą musiały się rozstać z Urzędem Miasta, są wiceprezydenci.
I to wszystko, to jest taka po, poważna deklaracja na, na antenie telewizji Dami.
Jak najbardziej tak.
Yy, jeszcze chciałem wrócić do mm, Pana oceny jakości zarządzania yy, miastem. Wspominał Pan przed chwilą, że, że to jest kwestia zarządzania. Yy, czy to jest i organizacji władzy, czy to jest i efektu przekładający się na poszczególne inwestycje, czy, yy, czy to jest tak, że to jest skutek tego, że Legnicki ratusz yy, niedobrze, a inaczej może źle współpracuje, czy brak też w ogóle współpracy z gminami ościennymi, okolicznymi, czy też z samorządem województwa dolnośląskiego, bo takie też zarzuty padały w trakcie tej kończącej się kampanii wyborczej. Mam tu na myśli relacje sejmik, marszałek, prezydent Legnicy.
Ja odpowiem w ten sposób, znaczy nie da się tak naprawdę zarządzać stutysięcznym miastem, jeżeli nie będzie się komunikowało ze swoimi sąsiadami, z partnerami, czy z tak ważnym ośrodkiem, jakim jest Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego. Pamiętajmy, że Urząd Marszałkowski jest to, to miejsce, gdzie są dzielone ogromne pieniądze europejskie. I teraz oprócz tego, że składamy wnioski, które muszą być merytoryczne, dobrze przygotowane, trzeba też o te wnioski zabiegać, trzeba pilnować ich, trzeba o nich przypominać. I ja dam taki przykład, wielokrotnie przecież jeżdżę do Urzędu Marszałkowskiego, bo to jest jeden z naszych właścicieli. Prawie zawsze spotykam samorządowców z naszego regionu, którzy ze swoimi prośbami i problemami jadą do panów marszałków i o tym głośno mówią.
Nigdy nie spotkałem na schodach tego, tego urzędu przedstawicieli Legnickiego Ratusza. I teraz uważam, że bardzo ważne jest doprowadzenie do komunikacji z jednej strony z gminami właśnie lokalnymi, sąsiadującymi z Legnicą, ale też wytworzenie tej relacji z Urzędem Marszałkowskim, bo ona w dużej mierze będzie też decydowała o tym, czy Legnica będzie miała szansę na rozwój, czy będzie miała szansę na awans, czy będzie miała szansę na europejskie pieniądze.
Mówi się o tym, że bardzo ważna jest, y, oczywiście, to jest truizm, ale, ale że bardzo ważna jest frekwencja wyborcza. Yy, przed czteroma laty ta frekwencja w Legnicy nie wyglądała najlepiej. Teraz jeden z sondaży pokazuje, że będzie ona zdecydowanie wyższa, że może dobić nawet do pięćdziesięciu procent. Wierzy pan w taką frekwencję w Legnicy?
Wierzę w takie sondaże o tyle, że sondaże zawsze pokazują wyższą frekwencję niż tak.
Wyższa niż jest potem w rzeczywistości.
Znaczy sprawdzenie, które następuje przy urnie wyborczej, pokazuje, że jednak to zainteresowanie wyborami jest dużo niższe.
Mhm.
Natomiast ja przypomnę jedną rzecz, że wybory samorządowe to są najważniejsze wybory, bo to są te wybory, które decydują o lokalnej polityce, to są wybory, które decydują o lokalnych podatkach, o tym, czy będziemy mieli realizowane takie albo inne inwestycje, czyli niejako bezpośrednio przekładają się na jakość życia w naszym bezpośrednim otoczeniu. I teraz yy, znaczy ja mam gorący apel, żeby pójść do wyborów, żeby znaleźć swojego kandydata wśród tych pięciu, którzy zgłosili yy, swój akces, tak, do, do wyborów i jednego z tych pięciu zakreślić, bo im więcej ludzi...
Mhm. Zgodnie, zgodnie z własnym sumieniem i poglądami.
Absolutnie tak, bo to dobrze, jeżeli ludzie mają możliwość wyrażania swoich poglądów, zresztą no, o to też walczyli bohaterowie Solidarności, tak, żeby można było w wolnych, bezpośrednich wyborach wybierać przedstawicieli również w tym przypadku władzy municypialnej, władzy, władzy samorządowej i to na pewno nam tylko wyjdzie na dobre.
Mhm.
Znaczy niska frekwencja powoduje tak naprawdę, że ta demokracja jest mocno zdeformowana, że z jednej strony oczywiście sukces wyborczy dość łatwo przychodzi urzędującym wójtom, burmistrzom, prezydentom, ale z drugiej strony też bardzo wiele głosów jest jakby pozbawione swoich reprezentantów, tak? I jeszcze raz powtórzę, idźmy do wyborów, znajdźmy swojego kandydata, bo wtedy tak naprawdę mamy kogo rozliczać. Jeżeli my nie zagłosujemy, to też potem nie mamy prawa za bardzo narzekać, prawda?
Narzekać.
No bo jakby oddajemy walkowerem pewną przestrzeń. A dam przykład, który jest bardzo znamienny. Otóż osiem lat temu jeden z radnych obecnych wtedy nie dostał się do rady. Nie dostał się dlatego, że zabrakło mu jednego głosu. Miał tyle samo głosów, ile inny kandydat na liście, który był wyżej. No i ten pierwszy weszedł. Jeden głos spowodowałby, że inny człowiek byłby radnym. Być może potoczyłaby się jakaś lawina innych decyzji, prawda? Więc um, argument o tym, że jeden głos niewiele znaczy, w przypadku wyborów samorządowych jest kompletnie nietrafiony. To są bardzo ważne wybory, gdzie liczą się pojedyncze głosy.
A więc tym apelem o frekwencję szesnastego listopada kończymy naszą rozmowę. Mam nadzieję, że legniczanie staną na wysokości zadania, pójdą do urn wyborczych i nie będą mieli potem prawa narzekać, a więc jeszcze raz tutaj wspólnie chyba apelujemy. Proszę iść na wybory szesnastego listopada. A panu już dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Do widzenia i do widzenia Państwu.
Do widzenia.